Audycja zawiera lokowanie produktu.
Maciej Dobrowolski, dzień dobry. Dzisiaj będzie ostro. Bez krawata, jak zawsze bez krawata. Witam zresztą w koszulce w kratkę, więc do koszulki w kratę. Pani Diano, do koszulki w kratę krawat nie pasuje.
Nie, nie, dzisiaj zdejmujemy krawata i jesteśmy zdecydowanie bez.
Zdejmujemy. Diana Homa jest dzisiaj moim gościem, dlatego będzie ostro. Mój gość to psycholog, terapeuta, biegły sądowy. Diana Homa jest właścicielką Białostockiego Centrum Zdrowia Psychicznego D H Medica. Macie pełne ręce roboty, a prawdopodobnie one jeszcze bardziej są pełne po pandemii, po tym strasznym okresie. Czyżbym się mylił, czyżbym się nie mylił?
Mamy pełne ręce roboty, mamy co robić, mamy pełne grafiki, natomiast ja się szalenie cieszę z tego powodu, ponieważ świadczy to o tym, że ludzie chcą korzystać z naszej pomocy, chcą żyć dobrze, chcą żyć zdrowo i szalenie mocno im kibicuję.
No dobrze, ale to też, ale ten kij ma dwa końce. Drugim końcem jest to, że skoro macie państwo, mówię o lekarzach, ale nie, nie tylko o lekarzach z pani e, centrum, z, ale także jakby państwa profesji, o psychologach, terapeutach, to świadczy o tym także nie tylko, że ludzie są świadomi, że mogą, ale także dlatego, że niestety takie czasy, że ludzie coraz mocniej potrzebują takiego wsparcia, bo sobie sami już rady nie dają.
Ja mam wrażenie, że ludzie zawsze potrzebowali wsparcia. Faktycznie ta skala była mniejsza, natomiast e, świadomość wzrasta i poprzez to, że świadomość wzrasta, wzrasta też potrzeba korzystania z tej pomocy i mm, jest właśnie tak, jak pan mówi, że, że gdzieś tam pandemia przyczyniła się do tego, że trudności się nawarstwiły. E, teraz mamy taki okres, e, nazwijmy to, większego luzu, gdzie
No ale już ponoć szykują nam kolejną pandemię. Jak to cytuję, to niektórzy mówią foliarze, ale foliarze niestety coraz bardziej się sprawdza, że rację mają. Jeśli taka pandemia, nie daj Boże, odpluje, przepraszam, że, że przy pani obecności, ale gdyż muszę, to, to, to przez lewe ramię, ale kiedy przyjdzie coś tak niedobrego, jak foliarze przewidują, to ludzie nie dadzą sobie rady.
oby nie na mnie. <laughs>
Już.
Ja w tym momencie nie pokusiłabym się aż o tak duże wnioski, że nie dadzą sobie rady, bo faktycznie my mamy w sobie ogromne zasoby, żeby radzić sobie w naprawdę trudnych sytuacjach. Natomiast na pewno byłoby to widoczne za jakiś czas w postaci depresji, zaburzeń, obniżonego nastroju i wielu, wielu aspektów gdzieś tam zdrowia psychicznego. Natomiast musimy pamiętać o tym, że stres nie zawsze jest widoczny od razu i tak naprawdę my dopiero teraz zbieramy pokłosie pandemii, ponieważ stres potrafi z podwójnym nasileniem uderzyć w nas pół roku później, rok później po, po traumatycznym wydarzeniu. Także na pewno nie pozostałoby to obojętne, ale nie zakładam, że nie damy sobie rady. Jeżeli coś takiego będzie miało miejsce, na pewno będziemy robić wszystko, żeby te zasoby z siebie wydobyć i żeby sobie radzić.
Hmm, tak pani mówi?
Ja w to wierzę.
Ale wierzy pani dlatego, że pani tak chce, czy wierzy pani dlatego, że ma już pani w tym jakieś doświadczenie?
Gdybym nie wierzyła w to, że, że jesteśmy w stanie wykrzesać z siebie pokłady siły, pokłady pomysłów gdzieś tam, jeżeli jesteśmy na etapie kryzysu życiowego, to nie wykonywałabym tego zawodu. Ja widzę, że człowiek jest w stanie naprawdę z bardzo ciemnych otchłani się wydostać i gdzieś tam między innymi mój zawód na tym polega, żeby ludziom w takich sytuacjach towarzyszyć, więc no nie wyobrażam sobie psychologa, który nie wierzy w to, a wykonuje tę pracę.
Kiedy patrzy się na ludzi z Białegostoku, a patrzą na nich ludzie z zewnątrz, choćby przez pryzmat tego obrazu Podlasia Białegostoku malowanego w mediach, on jest trochę przejaskrawiony oczywiście, ale ludzie na Podlasiu, ludzie w Białymstoku wydają się być trochę bardziej uśmiechnięci niż w innych częściach Polski. To też patrzę również na panią, na specjalistkę, która prowadzi centrum w Białymstoku. Ileś lat doświadczenia pani w branży ma. Czy to rzeczywiście jest taki stereotyp, czy Białystok niczym się nie różni od takiej Warszawy z pracą w korporacjach, z narkotykami, żeby przetrwać na drugi dzień, wśród tych najwyższych dyrektorów, kierowników, menadżerów? To jest, to jest powszechne w Warszawie, antydepresantami, terapiami i tak dalej. Czy w Białymstoku jest inaczej?
Nie, w Białymstoku nie jest inaczej. W Białymstoku także są narkotyki, w Białymstoku także są uzależnienia, także jest bardzo duża presja zawodowa i nie różnimy się tym jakoś znacząco mocno. Na pewno mamy mniej mieszkańców, tak? Więc to też się gdzieś tam proporcjonalnie przekłada na ilość takich trudności. Natomiast no, zdarza się wszystko. Naprawdę zdarzają się samobójstwa, zdarzają się uzależnienia, więc tutaj absolutnie nie odróżniałabym Białegostoku od innych miast, czy też większych, czy po prostu innych zlokalizowanych gdzieś tam w innym miejscu Polski.
Ludzie, pani profesja, przypomnę, że mój dzisiejszy gość, Diana Homa, jest psychologiem, jest także terapeutką, jest i biegłym sądowym, ale skupmy się na, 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 na tych dwóch pierwszych. Ludzie pani profesji, a także pani współpracownicy z Białostockim Centrum Zdrowia Psychicznego, to są ludzie, którzy biorą na siebie, pani również, gigantyczną odpowiedzialność, bo grzebiecie nie tyle w złamanej nodze, gdzie też jest odpowiedzialność, żeby ją dobrze złożyć, ale w psychice, w psycho, w sercu, w duszy człowieka.
Tak, to jest naprawdę ogromna odpowiedzialność i myślę, że o tym też trzeba mówić, że praca psychologa to jest zdecydowanie więcej niż rozmowa i wypicie herbaty z klientem bądź też pacjentem. Natomiast to jest ogromna odpowiedzialność. Czasami jest to odpowiedzialność za życie drugiego człowieka, czasami jest to odpowiedzialność za jego rozwój, czasami jest to odpowiedzialność za dzieci, które żyją na przykład w dysfunkcyjnym systemie rodzinnym. Także naprawdę jest to praca bardzo mocno odpowiedzialna, ale też dająca przeogromną satysfakcję, więc no ja nie zamieniłabym jej na pewno na żadną inną.
A to jest strasznie ciężka praca.
Bardzo ciężka praca, natomiast mamy swoje metody, z których wręcz powinniśmy korzystać, jak na przykład superwizję, jak interwizje zespołowe, gdzie jesteśmy w stanie ten ciężar troszeczkę z siebie zrzucić i też e, przez to pracujemy etycznie i przede wszystkim profesjonalnie.
Nie pytam się, czym są superwizje czy interwizje, bo to pewnie gadalibyśmy i gadalibyśmy. Eee, Życzę Państwu, naszym słuchaczom, żebyście nigdy nie musieli Państwo tego sprawdzać. To tak naocznie, organoleptycznie. Czy to jest dobre życzenie dla mieszkańców Białegostoku? To, żebyście Państwo nigdy nie musieli do pani Diany trafić jako pacjenci.
To jest fatalne życzenie. <laughs> Absolutnie ja tego nie życzę, ponieważ tutaj bardzo mocno, wyraźnie chcę zaznaczyć, że z pomocy psychologa nie korzystają tylko osoby chore i głęboko zaburzone. Psycholog pełni przeróżne funkcje, czasami funkcje motywacyjne, czasami funkcje skierowane bardzo mocno na rozwój, czasami też na leczenie. Także tutaj nie, nie, nie traktujmy pomocy psychologicznej jako takie źródło pomocy tylko w sytuacjach kryzysowych, ale także możemy pomyśleć o psychologu, kiedy mamy po prostu gorszy, trudniejszy czas, kiedy chcemy się rozwinąć, kiedy chcemy lepiej siebie poznać, kiedy chcemy stworzyć na przykład zdrowy związek, a gdzieś tam dostrzegamy, że pewne obszary nie funkcjonują tak, jak powinny.
Czy lepiej wychować dziecko, żeby nie popełniać błędów, to także psycholog pomoże w tym?
Oczywiście, jak najbardziej. W kwestii wychowania dziecka um, też pomagamy, też wspieramy i tutaj jak najbardziej śmiało do psychologa z taką trudnością można się udać.
Ale wie pani, pani Diano, jak to jest w życiu. Jest psycholog i jest psychiatra. Podobnie to brzmi, to jest co innego i, i też chciałbym o tym za, za momencik powiedzieć. Ale pewnie u psycho- psychiatrów jest troszkę to jeszcze bardziej widoczne. Najgorszy jest ten moment, kiedy my sami powinniśmy sobie uświadomić, że potrzebujemy takiego zewnętrznego wsparcia, bo się męczymy czasami zupełnie niepotrzebnie. Mówię to z autopsji również.
Mhm. <clears throat> Ja tutaj też chciałabym zwrócić szczególną gdzieś tam uwagę i czujność wszystkich osób, które słuchają teraz tego, że żebyśmy byli czujni, żebyśmy byli uważni na osoby, które nas otaczają. Jeżeli dostrzegamy, że ktoś zachowuje się inaczej niż wcześniej, czy to jest nadmiernie energiczny, wesoły, czy też smutny, reagujmy, reagujmy, rozmawiajmy z takimi osobami, ponieważ tak jak właśnie pan powiedział, nie zawsze z perspektywy tego aktora jesteśmy w stanie dostrzec to, co się dzieje i czasami potrzebny jest reżyser, który zobaczy to z boku. Więc no, naszym takim obowiązkiem społecznym powinno być też pomaganie w takich sytuacjach i dostrzeganie tego, co dzieje się wokół nas, więc faktycznie jest tak, że nie zawsze jesteśmy w stanie gdzieś tam wyłapać te pierwsze objawy. Natomiast właśnie po to tutaj też dzisiaj jestem, żeby o tym mówić i, i żeby uczulić na wszystkie objawy, które mogłyby sugerować, że warto udać się po pomoc. Jest to przede wszystkim dyskomfort. Jeżeli czujemy jakikolwiek dyskomfort, czy to związany z myślami, czy to związany z ze zdrowiem takim somatycznym, z ciałem, czy to związane z, z funkcjonowaniem społecznym chociażby, z relacjami interpersonalnymi, to szukajmy pomocy, ponieważ zdrowie, szeroko rozumiane zdrowie, to jest stan dobrego samopoczucia, więc my nie musimy umieć się zdiagnozować, natomiast reagujmy na każdy dyskomfort, który się w nas pojawia.
E, Powiedziała pani jedną rzecz. Są rzeczy teoretycznie przynajmniej oczywiste takie, że widzimy kogoś albo sami jesteśmy bardzo smutni i to jest złe słowo, ale odpowiednie. Wiemy, że coś się z tym kimś albo z nami dzieje, ale powiedziała pani, że gdy widzimy kogoś, to jest za bardzo wesoły.
Mhm. Tak, ponieważ, ponieważ <laughs> to już śpieszę z odpowiedzią.
A i czegoś nie rozumiem.
Są takie zaburzenia, które gdzieś tam objawiają się takim bardzo, bardzo różnym nasileniem naszego nastroju. Czasami może być to skrajna radość, mania i wtedy osoby w takiej manii są bardzo mocno pobudzone, one podejmują irracjonalne decyzje, zakładają firmy, biorą kredyty i takie zachowania też są niepokojące. To, że ktoś jest w, w epizodzie na przykład manii, wcale nie zawsze świadczy o tym, że jest bardzo mocno zaburzony, natomiast na pewno powinno to zwrócić naszą czujność i uwagę. Jeżeli ktoś funkcjonował do tej pory stabilnie, a od jakiegoś czasu zaczął zachowywać się w sposób no, irracjonalny, no to ta czujność powinna być wzmożona.
Drodzy słuchacze Radia Jard, jeżeli jeszcze nie podgłosiliście radia, to zróbcie to teraz, bo warto. Jeszcze kilka minut z paną, panią Dianą będziemy rozmawiać o rzeczach, no, które mogą być ważne w waszym życiu. Diana Homa jest dzisiaj państwa gościem, jest dzisiaj moim gościem. Psycholog, terapeuta, biegły sądowy, a także właścicielka Białostockiego Centrum Zdrowia Psychicznego D H Medica. Skąd się pani wzięła ta pasja, to zainteresowanie do tego, co pani w tej chwili robi?
Moja pasja gdzieś tam rozpoczęła się od zainteresowania medycyną, a później ewaluowała w trakcie życia właśnie na obszary mocno psychiczne. I tak jak powiedziałam, zawsze miałam potrzebę pomocy drugiemu człowiekowi, zawsze widziałam ogromny potencjał gdzieś tam w funkcjonowaniu naszego mózgu. No i jest to obszar, który mnie fascynuje, ciekawi i naprawdę nie wyobrażam sobie, żebym mogła robić cokolwiek innego.
I to jest fajne, dlatego że człowiek, kiedy robi to z pasją, to, to, to jest, jest to gwarancja, że robi to, <clears throat> prawda, dobrze i ma sporą wiedzę. Bo pasja powoduje, że my ciągle się rozwijamy. Jak bardzo ta nauka, w której pani tkwi, ona się rozwija. Czy już wszystko stwierdzono, wszystko opisano w psychologii?
Bardzo się rozwija i tak naprawdę nieodłącznym elementem pracy psychologa jest właśnie rozwój. Nie wyobrażam sobie pracować jako psycholog i nie uczestniczyć w szkoleniach, nie aktualizować swojej wiedzy.
Więc no, faktycznie jest to branża, która rozwija się prężnie. No i też przede wszystkim jest mnóstwo badań, mnóstwo gdzieś tam ośrodków badawczych, które cały czas nam tą wiedzę aktualizują.
Ale w Polsce też?
<clears throat> W Polsce także są takie ośrodki badawcze, może nie na, na aż tak wielką i ogromną skalę, natomiast w Polsce też są takie miejsca, jak najbardziej, które prowadzą badania. Świat się zmienia, metody też się zmieniają, metody leczenia, metody terapeutyczne, metody wspierające rozwój, więc tutaj bycie na bieżąco jest nieodłącznym elementem po prostu pracy psychologa.
A ja dziękuję dzisiaj w takim razie. <clears throat> Przepraszam, aż chrypki dostałem, ale nawet przypiłem kawą i nie pomogło.
Mogę użyczyć swojej herbaty.
Nie, no bądźmy poważni. No, kawa, kawa versus herbata, no bardzo proszę.
Bez krawata może być nawet herbata.
Nie, kawa to jest kawa. O, proszę bardzo, jaki mam nawet w takim dużym kuflu.
Bardzo piękny kufel i, i końcówka kawy.
Kufel ma siedemnaście litrów pojemności. No bo po co pić mniej kawy?
siedemnaście litrów pojemności. To rozmawiajmy. Jeżeli tutaj jest siedemnaście litrów, to jeszcze mamy sporo czasu, żeby, żeby pan tutaj tą kawę dokończył.
Przepracować te siedemnaście litrów. Okej, no dobra. Pani Diano, ja bardzo pani dziękuję za nasze dzisiejsze spotkanie. Spotkanie, które dobrze, że było, bo czasami my nawet sami nie zdajemy sobie z tego sprawy, że kupę naszych problemów jest, ale może być rozwiązane. A często jest tak, że sami tego nie jesteśmy w stanie rozwiązać.
Pokuszę się nawet o stwierdzenie, że większość naszych problemów może być rozwiązana. Natomiast żeby, żeby została rozwiązana, musimy wykonać ten pierwszy krok. Bez tego nic się nie zrobi samo.
A moim gościem, państwa gościem była Diana Homa, psycholog, terapeutka, biegły sądowy, właścicielka Białostockiego Centrum Zdrowia Psychicznego D H Medica. Wielkie dzięki.
Serdecznie dziękuję.
Audycja zawierała lokowanie.